Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie słychać i widać i będziemy mogli sobie porozmawiać. Piszcie proszę, abym mogła reagować na bieżąco, bo tym przecież się różnią live'y od filmów, które macie okazję oglądać, że teraz jestem do Waszej dyspozycji. Miło będzie mi móc z Wami dzisiejszy czas spędzić. Będzie to krótki live, ale mam nadzieję, że treściwy. Wszystko będzie zależało od tego, jakie pytania będziecie mi zadawali. Powiedzcie proszę, czy słychać to, co mówię i widać mnie wyraźnie? Mam nadzieję, że tak. Chciałam zobaczyć, gdzie mogę patrzeć na Wasze wpisy, natomiast w tej chwili jeszcze tego nie widzę. Zobaczymy. Dzisiejszy temat przewodni dotyczy poprzedniego filmu, który jest już dostępny od tygodnia na moim kanale. Jest to odpowiedź na jedno z pytań, które zadał kiedyś, które zadała osoba obserwująca mnie na Instagramie. I tematem tego filmu, tytuł w zasadzie tego filmu, gdy zostajesz szefem swojego szefa, czyli gdy zostajesz przełożonym swojego dotychczasowego kierownika, dyrektora. Sytuacja ze wszechmiar niekorzystna. A druga część tego tematu związana była jeszcze z faktem, utrudnieniem, iż osoba awansowana jest z własnego zespołu. Czyli nie dość, że musi zarządzać kolegami, dotychczas byli na stopie koleżeńskiej, było bardzo miło, a teraz musi od nich wymagać, to jest pierwsza rzecz. A druga, ta bardziej trudniejsza, że zostaje przełożonym swojego szefa, czyli jego szef zostaje zdegradowany, ale nie zmienia działu, nie zmienia firmy, pozostaje w tej firmie, w tym dziale, czyli musi być podwładnym swojego dotychczasowego podwładnego. Powiedzcie proszę, czy mnie słychać i napiszcie coś, abym widziała, że nie mówię tylko do siebie. Nie mam doświadczenia w live'ach w social media. Na YouTube jest to mój pierwszy live, a w ogóle w życiu drugi. Jeden kiedyś miałam na Facebooku. Natomiast mam duże doświadczenie w prowadzeniu prelekcji online, ale wideokonferencji, gdzie możecie ze mną rozmawiać, dyskutować, zabierać głos, nie tylko poprzez pisanie na czacie różnych informacji, ale poprzez zwykły dialog. I zdecydowanie wolę takie prelekcje interaktywne online, gdzie mogę wymieniać z Wami myśli od tego typu webinarów, które są live'ami, ale ponieważ u mnie szklanka jest zawsze na trzy czwarte pełna, w związku z tym dostosowuję się do sytuacji.
Czy macie doświadczenie związane z tą tematyką, której dotyczy dzisiejszy live, czyli degradacja dotychczasowego przełożonego na waszego podwładnego? Macie z tym związane jakieś doświadczenie? Albo zostaliście awansowani z, z zespołu, spośród swoich kolegów? Chciałabym zobaczyć chociaż jedno zdanie od osób, które mnie oglądają, abym mogła kontynuować naszą dzisiejszą podróż. A i jeszcze mam ważne pytanie, czy mieliście okazję obejrzeć ten film na YouTube i czy tematyka jest Wam znana? Dlatego, że jest to temat niezwykle ważny. Ja jestem ogromnie wdzięczna osobie, która to pytanie zadała, bo przypomnę, że w czerwcu zbierałam pytania do Q and A, prosząc Was, abyście zarówno na YouTube, jak i na Instagramie zadawali je zarówno poprzez wpisywanie komentarzy pod postami, jak też na priv. Na szczęście poprosiłam, abyście zadawali pytania na priv, bo większość z nich otrzymałam w korespondencji prywatnej, ze względu na to, że faktycznie były bardzo trudne, ważne i osoby nie chciały ujawniać się, nie chciały, aby świat dowiedział się o tym, z jakimi problemami się mierzą. Więc przekazywanie informacji dotyczące zadawania pytań na privie rzeczywiście są bardzo ważne. Dzisiejszy live, tak jak wspominałam, będzie króciutki. Chciałam po prostu z Wami porozmawiać, dać szansę tym osobom, które prosiły mnie, aby live rozpocząć. Nie wiem, w jakich godzinach najbardziej Wam pasują i w jakie dni tygodnia. Jeśli możecie napisać, to poproszę uprzejmie. Może będę mogła się do tego dostosować. Ponieważ jeśli prosicie mnie o dyskusję i możliwość wymiany myśli na live'ie, to wychodzę Wam naprzeciw. Wiem, że kwadrans, kwadrans studencki zwyczajowo należy poczekać, aby zdążyli przyjść ci wszyscy, którzy się spóźniają. Jeśli zatem będę chciała porozmawiać z Wami tylko kwadrans, to jak mam zgodzić się na to, abyście się spóźnili? Więc na przyszłość będziemy na pewno trzymać się punktualności, bo wyznaję zasadę, że trzeba zdążyć i wyjść naprzeciw tym wszystkim, którzy byli punktualni, a inni uchybią, uronią tyle, ile się spóźnili. Pytaliście mnie też w komentarzach, czy ten live będzie udostępniony na mojej stronie. Zobaczymy, może w kanale go udostępnię. Wracając do tematu związanego z awansowaniem kogoś z zespołu.
a degradowaniem dotychczasowego przełożonego. Jest to niezwykle niekorzystna sytuacja i zarządzający firmą nie powinni do niej doprowadzić. Z kilku powodów. Jeśli osoba jest zdegradowana, to już jest to korzystnie, bardzo niekorzystna dla niej sytuacja. Niewątpliwie wpływa na ego, na dyshonor w większości przypadków. I nawet jeśli ta osoba jest świetna, to apeluję tu do przełożonych wszelkich firm, do właścicieli, aby w sytuacji, gdy nie są zadowoleni z pełnienia funkcji dyrektora, kierownika, przełożonego, lidera jakiejś grupy, jakiegoś zespołu, aby nie degradowali ją, wkładając w ten sam zespół, jednocześnie dając piętro niżej odpowiedzialności i powodując, że ta osoba będzie w dużym dyskomforcie. Jeśli ten pracownik jest oddany w fir- jest oddany firmie, zostawcie go, tylko że na innym stanowisku. Jeśli degradujecie go, dlatego że był nieefektywny w zarządzaniu zespołem i związane było to z tym, że nie umie zespołem zarządzać, a jest dobrym fachowcem, utrzymujcie, zatrzymajcie go w firmie, może awansując go również, ale bezzespołowo. Czyli jeśli dysfunkcją dla niego było zarządzanie ludźmi, nie dajcie mu zarządzania ludźmi. Zostawcie mu bardzo ważne, istotne zakresy obowiązków. Nadal będzie ważny, nadal będzie mógł być doceniany, nie będzie deprecjonowana jego pozycja. Zwróćcie na to uwagę. Jeśli jednakże zrobiliście już ten niefrasobliwy krok i awansowaliście kogoś z zespołu, a szefa dotychczasowego zespołu zdegradowaliście, porozmawiajcie z tymi ludźmi osobno, a później razem, aby nikt, żadna z tych osób nie miała do siebie pretensji. Ta, która została awansowana, nie zdegradowała tej osoby, tylko wy, prezesi, właściciele, jeśli to zrobiliście. W związku, bo teraz do was przemawiam, tak jak wspomniałam, w związku z tym zróbcie maksymalnie możliwą dyskusję, aby uzasadnić no, dotychczasowemu szefowi, że nie jest to wina jego nowego zastępcy, jego nowego następcy. A jak będziecie mogli, zmieńcie tę sytuację i awansujcie go na przykład na stanowisko specjalisty osobne, dać zadania, aby nie było konieczności zarządzania nim przez jego dotychczasowego podwładnego. Zobaczcie, postawcie się w butach tej osoby. Chcielibyście kiedykolwiek być tak zdegradowani? No nie, to jest bardzo niekorzystne. Mało tego, wpływa to również bardzo niekorzystnie na morale całego zespołu. Inni to widzą i trudno jest całkowicie odciąć się od negatywnych emocji. Dotychczasowy szef niewątpliwie przejawia je i inne osoby to widzą. Mało tego, inne osoby widzą pewne zagrożenie, które też im grozi, bo jeśli szef został zdegradowany na podwładnego, to w każdej chwili tego typu niefrasobliwa sytuacja może nastąpić. Miejcie to na względzie.
Jeśli chcecie zmienić dotychczasowego kierownika, bo był nieefektywny w zakresie zarządzania ludźmi, zróbcie to, ale z ogromnym szacunkiem do tej osoby, z wyczuciem, empatią. Coś dobrego dla tej firmy na pewno zrobiła. Nie ma dotychczas pracując w tej firmie, nie ma powodu jej aż tak karać. To jest po prostu nieludzkie. Awansować, degradować dotychczasowego szefa na podwładnego, swojego podwładnego. Miałam kiedyś możliwość usłyszeć taką sytuację. Mam kolegę Jacka, który kiedy dostał się do nowej pracy, dostał wspaniałe stanowisko handlowca, był zachwycony. Wszyscy chwalili go niezwykle. Nawiązał bardzo dobre relacje ze swoim kierownikiem, a właściciel firmy, jednocześnie będący na stanowisku prezesa, bardzo go chwalił. Również. Po trzech, czterech miesiącach Jacek awansował na kierownika tego działu. Okazało się, że jego ulubiony przełożony, dotychczasowy kierownik, został jego podwładnym. Jacek nie za wiele sobie z tego zdawał sprawę. W zasadzie chciałam powiedzieć, nic sobie z tego nie robił. Dlaczego? Dlatego, że prezes właściciel powiedział mu, żeby się nie przejmował, bo dotychczasowy kierownik jest z tego zadowolony, nie lubił bycia kierownikiem, w związku z tym to, że Jacek obejmuje ten awans, nie jest niczym niestosownym. Jacek uwierzył prezesowi właścicielowi i zaangażował się w tę pracę bardzo. Natomiast po kilku, kilkunastu dniach dotychczasowy kierownik złożył wypowiedzenie, bo nie był w stanie wytrzymać tego dyshonoru, tej destrukcyjnej sytuacji. Bo okazało się, że prezes nie powiedział prawdy Jackowi. Dotychczasowy kierownik dostał, został postawiony przed faktem w sposób niezwykle druzgocący. Dotychczas był chwalony za swoje wyniki, wszyscy mówili, że dzięki niemu tak naprawdę firma stoi, bo to był jeden z ważniejszych działów w całej firmie, czyli był świetny i nagle, bez zwrócenia uwagi na to, co robi źle, dlaczego i jak mógłby to zmienić, został po prostu brutalnie zwolniony. W związku z tym nie był w stanie tego wytrzymać, złożył wypowiedzenie. Znajomość Jacka z tym kierownikiem się rozluźniła, jak, jakiś, raz na jakiś czas widzieli się na mieście, powiedzieli sobie cześć, ale przyjaźni już więcej nie było. I tak sobie Jacek pracował, pracował. Minęło pięć lat. Jacek co jakiś czas rozszerzał swój zespół o nowe osoby, zatrudnił nowego, bardzo fajnego handlowca. Po trzech miesiącach Jacek dostał informację od swojego prezesa, właściciela firmy, że teraz szefem działu zostaje właśnie ten świetny, utalentowany handlowiec.
Jacek poczuł, jakby dostał strzał w splot słoneczny. Sytuacja się powtórzyła, identyczna, po pięciu latach. Jacek został tak samo brutalnie zwolniony, jak dotychczas, jak poprzednio jego przełożony, te pięć lat temu. Jackowi się ta sytuacja przypomniała i zauważył, że to niecne działanie, które wtedy miało miejsce, teraz skutkowało dokładnie tym samym. Teraz Jacek został tak brutalnie, bezczelnie, nieelegancko zdegradowany. Nikt nie zwrócił mu uwagi, w czym jest zły, co mógłby poprawić. Został zastąpiony przez nowy, być może lepszy model. Czy tak można postępować? Można, ale nie warto. Mamy jedno nazwisko całe życie, bez względu na to, czy je zmienimy. Mówię na skróty. Mamy jedną twarz. Trzymajmy się standardów. Nie ulegajmy nieuczciwości, bo tego typu postępowanie jest nieuczciwe. Przecież jeśli ktoś jest niezadowolony z pracy tej drugiej osoby, to czemu nie dał jej szansy? Czemu nie wskazał przez tyle lat pracy? Zresztą, jeśli były wyniki i pochwały, i premie, i nagrody, to raczej rezultaty były dobre. Natomiast nawet gdyby były złe, pamiętajcie, moi drodzy, czy jesteście właścicielami, szefami, czy osobami pracującymi na niższych stanowiskach, a kiedyś będziecie szefami, zwróćcie uwagę na to, aby działać uczciwie, aby nie działać niecnie. Bo jeśli macie na coś wpływ i wiecie, że ktoś, kto wam podlega, nie spełnia swoich zadań tak, jakbyście chcieli, powiedzcie, co wam nie odpowiada i w jakim zakresie. Nie liczcie na to, że ktoś się domyśli, bo może się domyśli, a może nie. Powiedzcie, co powinno być zrobione i dlaczego i pomóżcie tej osobie zmienić się, poprawić, polepszyć albo mentoringiem, albo coachingiem, albo waszym zarządzaniem, doradztwem, albo innymi kursami, warsztatami, albo zmianą zakresów obowiązków. Jeśli nagle kierownik jest zwalniany, bo jest nieodpowiedni i szybciutko wymienia się go na nowego podwładnego, to gdzie był do tej pory prezes, właściciel? Co on robił, jeśli nie zwrócił uwagi temu pracownikowi, temu kierownikowi? Tak nie można robić. To znaczy, jak wspomniałam, można, ale nie należy, nie wypada, jest nieetyczne, niemoralne, niedobre. A co wy możecie zrobić, jak dostajecie nagle awans i wiecie, że wasz przełożony zostaje waszym podwładnym? Macie go odrzucić, nie przyjąć? Przyjmijcie.
Podziękujcie, ale pomyślcie, jak można wyjść z tej trudnej sytuacji, właśnie na przykład proponując szefowi, prezesowi, jak dobrze, mądrze zarządzić tą trudną sytuacją, nierozsądną. Może będziecie mieli jakieś przemyślenia. Jeśli je będziecie mieli, zwróćcie się do swojego szefa, kierownika, prezesa, dyrektora, w zasadzie prezesa, dyrektora, właściciela, aby pomyśleć, dając konkretne przykłady, sugestie, jak można tę sytuację zmienić. Jeśli nie będziecie mieć konkretnych sugestii, wskazówek, które będziecie chcieli omówić z prezesem, z właścicielem, aby z tej niekomfortowej sytuacji wyjść mógł dotychczasowy wasz przełożony z twarzą, to przynajmniej przemyślcie i dajcie konkretne fakty, uwypuklijcie fakty, informacje, które być może prezes, właściciel nie widzi, nie pomyślał, nie wziął pod, nie wziął pod uwagę. Właśnie nieetyczność, niemoralność tego typu zachowania. To w jak strasznie złej sytuacji dotychczasowy kierownik przełożony, dotychczasowy wasz przełożony jest postawiony. Jak negatywnie wpływa to na morale zespołu. Jak ne- przepraszam, jak negatywnie wpływa to na całą firmę. Wszyscy to widzą. Bo że wpływa nie- negatywnie na firmę, nie ulega żadnej wątpliwości. Żadnej. Zatem mówcie faktami, a nie emocjami. Może prezes, właściciel nie zauważył. Przygotujcie się do tej rozmowy. Pokażcie konkretne, negatywne skutki, jakie to ma dla firmy. Pokażcie negatywne rzeczy, jakie wpływają na firmę i może będziecie mogli wpłynąć na prezesa, właściciela, aby jakoś z tej sytuacji wybrnął. Jeśli się nie uda, weźcie sprawę w swoje ręce i porozmawiajcie z obecnym waszym podwładnym, który kiedyś był waszym przełożonym. Powiedzcie, jak chcecie pracować, że zależy wam na wspólnej współpracy, że będziecie rozliczać zadaniowo, że będziecie sprawiedliwie współpracowali, że nie jest to waszą winą, iż został zdegradowany. I pamiętajcie, traktując sprawiedliwie, nie zapominajcie, że to nie jest porówno. Sprawiedliwie to nie znaczy porówno. Sprawiedliwie to znaczy uczciwie, ale nie identycznie. Nie porównujmy się z innymi. Jeśli twoi podwładni będą porównywali się z innymi, będzie to niedobre. Ale o tym, abyśmy, po, abyśmy rozwinęli wątek dotyczący sprawiedliwego, yy, przepraszam, abyśmy rozwinęli wątek dotyczący nie porównywania się do innych, nie zazdroszczenia im, dam nam szansę zrobienia innego live'u kiedyś. Powiedzcie mi, czy wątek dotyczący tego właśnie, czemu nie porównywać się do innych, teraz będzie widać. Po pierwsze, czemu nie warto porównywać się do innych, czemu nie warto zazdrościć? Czy ten temat Was interesuje? Jeśli tak, napiszcie. I bardzo proszę, napiszcie koniecznie, w jakie dni, w jakich godzinach chcielibyście te live'y. Pisaliście do mnie, że w ciągu dnia jesteście w pracy i nie możecie wziąć udziału w tym live'ie. Rozumiem, ale obiecałam, że będzie o piętnastej piętnaście, dlatego tak punktualnie zaczęłam. Napiszcie, w jakie dni możecie i w jakich godzinach, może wyjdę Wam naprzeciw. Będzie czasami, o, bardzo dziękuję, Chleb i wino napisali, super temat, bardzo kompetentne podejście do tematu i dużo praty-, praktycznych porad. Tylko pora za wczesna, wieczorna będzie lepsza, ale o której? Proszę napisać, wieczorna to która? Wolałabym z jednej strony mieć live'y w ciągu dnia, aby po południu odpoczywać, ale wiem, że niektórzy nie mogą w ciągu dnia wziąć udziału w tych spotkaniach, więc będę też robić po południu, ale dajcie mi szansę wyjść Wam naprzeciw i powiedzcie, w jakich godzinach. I chciałam coś jeszcze zapytać i w tej chwili mi umknęło. To za-, zaraz się na pewno przypomnę. Bardzo, bardzo dziękuję za udział. Jest mi bardzo miło, że nie mówię tylko do siebie. Wiem, że początki są takie, jakie są, więc sobie potrzebujecie zakodować, kiedy te live'y są. Aha, już wiem, co chciałam powiedzieć. Może czasami warto przerwę lunchową przesunąć, że przerwę lunchową przesunąć i w czasie lunchu porozmawiać, podyskutować, dlatego że to będą krótkie live'y, nie będziemy rozmawiać godzinami, piętnaście godzinami, piętnaście trzydzieści minut. Myślę, że wystarczy. Może kiedyś porozmawiamy na dłużej. O, piszecie, że godzina dwudziesta, okej, i wszystko jedno jaki dzień tygodnia? Myślałam, żeby zacząć o osiemnastej. Mówicie, że dopiero dwudziesta? Może rzeczywiście tak zrobimy. Napiszcie proszę, jakie dni tygodnia najbardziej Wam odpowiadają. I jeśli chcecie ze mną porozmawiać, a nie tylko pisać, to możemy spotkać się, aby na wideokonferencji porozmawiać. Tak jak mówię, prowadzę je i mam w tym duże doświadczenie, ale empiria rzecz bezcenna, więc mam nadzieję, nauczę się też tych live'ów i na YouTubie, i w innych social media. Natomiast jak będziecie chcieli ze mną porozmawiać na żywo w czasie wideokonferencji, najbliższe spotkanie na żywo będzie w Warszawie, dwu, chwileczkę, chwileczkę patrzę na kalendarz, osiemnastego sierpnia. Jeśli jesteście z Warszawy, zapraszam, będziemy się widzieć na żywo na Mokotowie Dolnym. A jeśli jesteście spoza Warszawy i nie chce Wam się tu przyjechać, online wideokonferencję, spotkanie Q and A godzina z ekspertem będziemy mieli dwudziestego września. Wieczorem zaplanowałam ją o osiemnastej.
Jeśli chcecie z tego skorzystać, wejdźcie na moją stronę w w w kropka marlena skiba kropka com kropka p l, zakładka terminarz, w w w kropka marlena skiba kropka com kropka p l, zakładka terminarz. Tam są dwa terminy Q and A, godzina z ekspertem na żywo, wideokonferencja, yy, wideo spot-, w zasadzie nie do końca. To spotkanie w Warszawie jest na żywo, face to face w sali na Mokotowie Dolnym, osiemnastego sierpnia. A online wideokonferencja na żywo dwudziestego września. Wejdź na moją stronę marlena skiba kropka com kropka p l terminarz i tam przeczytajcie, bo już mówiąc na skróty, by, bym się troszkę zakałapućkała. Za dzisiaj ogromnie Wam dziękuję. Cieszę się, że ktoś, kto zadał to pytanie, wywołał tę dyskusję, bo dostałam bardzo dużo informacji, że ten temat jest niezwykle pomocny, więc awansowanie do góry, do góry awansować nie można przecież w dół, awansowanie i yy, awansowanie i dziękuję, ktoś napisał o ankiecie, tak, zrobię ankietę, dziękuję, super pomysł. Awansowanie w momencie, kiedy mamy zdegradowanego dotychczasowego przełożonego, jest tematem rzeką, więc długo o tym będziemy jeszcze rozmawiać i wiele innych wątków poruszać. Subskrybujcie mój kanał, dlatego że niektóre live'y będą tylko z moimi subskrybentami. Obiecywałam to i na pewno to wdrożę. Na razie są otwarte, ale bardzo chcę zbliżać moją społeczność. W związku z tym za dzisiaj jeszcze raz dziękuję. Dziękuję za wszystkie pytania i jeśli tylko ten live umieszczę, bo na razie go ukryję, jeśli go umieszczę jako materiał publiczny, dam znać w poście. A chleb i wino, jest mi niezmiernie miło za dzisiejsze spotkanie. Może kiedyś zobaczymy się na żywo. Dobrego dnia życzę wszystkim. Bardzo dziękuję i samych sukcesów. Bądźmy w kontakcie. Dobrego dnia.